Po lewej patrząc tutaj na wykresie mamy kilka możliwości, czyli to, w jaki sposób rozpatrujemy wykresy, F w nawiasie X są to wskaźniki. Na pewno wielokrotnie spotkałeś się z tą definicją wskaźników, a więc tu możesz odnaleźć Twoje ulubione wskaźniki. No, weźmy sobie tutaj przykładowo wskaźnik wolumenowy, a więc szukam sobie wolumenu i klikam znowu lewym przyciskiem myszki, zastosuj i w tym momencie pojawił mi się już wolumen dla każdej ze świeczek. Oczywiście ten wykres też jest ruchomy, a więc ja mogę sobie tutaj go pomniejszać, powiększać. Wszystko jest intuicyjne. Idąc dalej, tu często ten krzyżyk pokazuje nam konkretny poziom ceny, tak? No bo w momencie, kiedy robimy jakąś specyficzną analizę, no to warto byłoby wiedzieć, ile cień na górze ma ten wąs. No i żeby się za mocno nie wgapiać w wykres, no to wystarczy najechać krzyżykiem na, ten, na tą świecę, tak? Pamiętaj, że jest to świeca w skali miesięcznej. No i już tutaj po lewej stronie widzisz open, close, high, low, a więc y, poziom otwarcia i zamknięcia tej świeczki oraz ekstremum w postaci najwyższego szczytu i najniższego dołka. Tak? W momencie, kiedy już nie chcesz z tego korzystać, możesz sobie to spokojnie tutaj wyłączyć. Idąc dalej, linię trendu też mamy tu, klikając linia trendu, linia równoległa. I już możemy sobie tutaj wyrysowywać, klikając wszystko lewym na myszce, potwierdzając tak, na przykład linia trendu, proszę bardzo, lewym, potem ciągnę do jakiegoś tam punktu i już mam jakąś tam informację na temat wykresu. Dodatkowo mamy tutaj różnego rodzaju kształty, które by nas interesowały, jakieś siatki Fibonacciego, siatki Ganna, różne, różne narzędzia służące do analizy, a więc w zależności, jeśli w ramach pogłębiania wiedzy będziesz szukał dalszych informacji na temat inwestowania, spotkasz się z jakąś metodologią, to założę się, że tutaj już w ramach tego programu również te elementy tej nowo poznanej metodologii będziesz miał już w elemencie tego systemu i spokojnie będziesz mógł z nich sobie korzystać. Również to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to też forma, w jakiej będziesz obserwował wykres, bo to, o czym mówiłem, i u mnie już w standardzie odpala się wykres świecowy, ponieważ ja na co dzień z tego konta korzystam. Natomiast ty prawdopodobnie będziesz miał albo wykres liniowy, albo wykres słupkowy, a więc już tutaj w tym miejscu możesz sobie te ustawienia preferencyjne dla siebie spokojnie poukładać. Tu przybliżanie i oddalanie wykresu, tak? Jeśli chcemy coś przybliżyć, no to tutaj mamy tą lupkę z plusem. Jeśli chcemy coś oddalić, lupa z minusem. I ostatni element, jeżeli powiedzmy hipotetycznie robimy jakąś analizę, tak? Weźmy sobie już nieprzypadkowo weźmy sobie spółkę American International Group. Pokażę Ci tu formację, którą mogłeś już poznać w ramach tego szkolenia. A więc robimy sobie analizę, tak, że no, mamy tutaj jakąś sytuację, która coś nam przypomina, tak? A więc bierzemy sobie, a dobra, Lewe ramię. Potem znowu bierzemy sobie kolejną linię, łączymy, tak, proszę zwrócić uwagę. Tak, mamy lewe ramię. Mam, mam nadzieję taką cichą, że już domyślasz się, co ja tutaj Ci staram się wyrysować. Mamy tutaj już naszą głowę. Dlaczego do tego punktu, a nie do tego pierwszego? Ponieważ ten był wyżej. Potem rysujemy prawe ramię. Tutaj takie bardzo dynamiczne zejście i zaraz odbitka w postaci ruchu już nowego impulsu. I tak na dobrą sprawę zostaje nam tutaj zdefiniowanie jedynie linii szyi, tak? Czyli zdefiniowanie naszego punktu zakupowego. To jest akurat moja inwestycja. Zakup dziesięciu sztuk w cenie po czterdzieści dolarów i osiemdziesiąt pięć centów. Aktualna cena czterdzieści sześć dolarów i osiemnaście centów. A więc zysk siedem przecinek sześć procent. Przeliczając to na złotówki, to już jest sto pięćdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. Przy inwestycji, proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy equity tysiąc siedemset, a w zasadzie wtedy to było tysiąc sześćset złotych, tak? Bo tutaj już mamy aktualną, aktualny stan, a więc można powiedzieć, że no siedem przecinek sześć procent w perspektywie no niespełna półtora miesiąca, ponieważ tutaj widzisz, że jest wykres pokazywany w skali dziennej, tu był moment zakupowy. No wiadomo, ty kupowałbyś tu w cenie czterdziestu trzech dolarów i pięćdziesięciu centów, ponieważ z tej formacji zakupowej byś zdecydował się na otworzenie pozycji. No ale tak jak już mówiłem podczas kursu, ty na początku naucz się tych dwóch prostych technik. Potem w ramach ewolucji będziesz kontynuował swoje zakupy na podstawie nowych formacji, które poznasz. Tak jak Bruce Lee, na początku wytrenuj jeden cios, potem automatycznie zobaczysz, że będziesz ewoluował i będziesz poznawał nowe techniki.